Siemanko, z tej strony Agro Holand, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Chłopak na wakacjach. Jak sobie fajka, która jakiej dziewiętnastki, dwudziestki dwójki, przepraszam. Ta dziewiętnastka trochę już mi w głowie. Ale no co, no dzisiaj akcja w końcu duże żniwa na nowym polu. Ale no co, zanim zaczniemy, to zatrudnię tutaj pracownika, żeby mi tutaj kosił. A teraz udam się teraz do sklepu, by kupić tego oto case'a. Dobra, konfiguracje jakie? Trelleborg, Michelin, nie znam, Mitasy, PKT. Niech będą Micheliny na podwójnych kołach. Dobra, jeszcze header i wózek do tego. Oczywiście header największy, czyli 8,5 metra. No i wózek niech będzie taki, bo tamten był podobny. Bo ten jest do New Hollanda, a niech tamto będzie do Case'a. Dobra, odpalmy go sobie. Kurde, już takie duże gospodarstwo mi się robi, a już powoli kombajnów nie mam trzymać. No i czeka mnie trochę taka mała podróż. Przez na te gigantyczne pole. Ale co do postawienia? No postawiłem tam Fendta z przyczepką Fiegla, Makornika z Rumunami oraz tego New Hollanda z Brantnerami. A jak będę tam obok przyjeżdżał, to pokażę wam, o co mi chodzi z tymi Brantnerami, bo przecież mam jedną Brantnerkę, a dokupiłem jeszcze sobie drugą jeszcze przed odcinkiem. I jakoś mam zboże no 18. Ale no co, jedziemy, tego będzie trzeba. Kurde, nie pomyślałem, bo mogę sobie wybudować sobie wiatę i tam, gdzie będę mógł trzymać swoje kombajny, a w hali maszyny.
To ja sobie dobuduję sobie poza odcinkiem. No kurde, no mogłem sobie kupić już tego case'a przed żniwami w sumie. Ale no co, trudno. No, chociaż na największe pola będzie. Ja planuję jeszcze połączyć 18 z 20 i 19. Bo w sumie, jak ja przyjeżdżam, to w sumie 19 została podzielona na pół. Żeby zrobić ten, takie tam. Oczywiście filmik jest nagrywany na szybko, ponieważ ja dzisiaj nie mam czasu, bo niedługo będę musiał wyjechać w te. Pewnie tam już spytacie w co, a takie tam, no takie mam sobie te. Planuję dużo atrakcji na te ferie u siebie. Pewnie u innych jeszcze nie. Ale no co tam. Dobra, odczepiamy header. Mam nadzieję, że mi się nie stoczy. Oczywiście jeszcze sobie rozłożę kombajn, bo możliwe, że chyba tutaj wrócę już case'em na jadę gdzieś w Holandzie. Chyba ta kolejna żniwa to chyba wóz przeładowczy może sobie kupię. Ale to chyba jak będę już miał nowy ciągnik. Ale to chyba jeszcze sporo czasu. Sporo czasu minie. Dobra, odpalamy. I jedziemy z tym koksem. Oczywiście już sieczka dawno była ustawiona na swoim sklepie. No i zobaczymy, jak to będzie sypało w ogóle. Zrobię tam poprzeczniaki i żeby pracownik od New Hollanda miał trochę łatwiej. Ale no co, to wydaje mi się, że to są największe żniwa. To co ja, widzowie? Kurde, zaraz zobaczymy, ile to będzie, bo jak nawet kółka przecież nie zrobiłem przecież tego. Przecież jak wy oglądaliście odcinek z tego, z koszenia jęczmienia, to przecież i tak dobrze mocno sypało.
Bo nawet ja chyba tam kółka nawet nie zrobiłem. Ale wiecie co? Mogę trochę inaczej to zrobić. Co, tamto już zaraz będzie miał pełen zbiornik? A, no zapomniałem, że ja to mocno nawoziłem. To sobie tamta strona nie jest tak mocno wywożona. A, i pewnie mogłem, i pewnie odwaliłem PPG sobie trochę. Ponieważ do Rumunów mogłem przyczepić Fenda do Fliegla tego Makornika, ale Rumuny są trochę mniejsze, ale w połączeniu dwie to ma jeszcze prawie 40 tysięcy litrów. Na Fliegla to chyba prawie 30 tam wchodzi, ale na Brandyski, tfu, jakie Brandyski? Brantnery to tam wchodzi dużo. Na raz się zaczyna od najmniejszego zestawu, czyli Fliegla z Fendtem. Ale no co, no też, ale na pewno nie, ale na pewno będą części na pewno z koszenia. Koszenia tego zboża. Kurde, zaraz połowa zbiornika jest. O kurde. No ja spodziewałem się trochę dlatego. O, tam jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. O, już zniknął. Już bardzo popał zbiornik. Zbiornik, to ja zaraz też będę. W sumie nie chodzi mocno paćkany tego. Już po żniwa, już rzepaku oraz jęczmienia. I mnie to zastanawia, co na po prostu wysadzą to typy siano oczywiście. Będzie tutaj kukurydza posieję. Albo nie, ja bym wolał gdzieś bliżej odwozić. Może na 18, 19 i na 20 posieję. Bo to sobie blisko jest. Nie, i oczywiście nie planuję tam, gdzie buraki są obok czwórki. Bo tam jak sieczkarnia wiedzie, to ja się boję. Ale chyba tymi Brantnerami albo Fliglem będę odwoził. W sumie, jak przecież ja woziłem sobie, jak ja chyba pamiętam, że nagrywałem chyba ten, żniwa tego. Kukurydzy w sumie na kiszonkę. I sobie, nie no, ja po prostu targałem makornika przecież, pamiętacie, co nie?
Kurde, to ja nie wiedziałem, że tak dużo będzie co sprzedać. Byle żeby mi miejsca mi nie zabrakło. Bo w silosach. Kurde, nie spodziewałem się tak mocno. Dobra, wykoszę mu. Teraz zobaczę, ile jest film. Kurde, już 9 minut, a ja tutaj... Dobra. Dobra. Cokolwiek. Największe zostałem, potem zostanie na później. Zobaczcie, tutaj akurat stoi z bumperami dwiema. No i jeden z tego rejestracji, tego nie wiem w której, ale chyba w ostatniej. Bo ta przednia jest oczywiście jest stara już od jakiegoś czasu, a ta tylna jest nowa. Myślę, że te robuda będą sprzedawane. Nie, rudoplech. Nie rozumiem tego. Oczywiście na początek wysypię siebie. Tak zaraz pokrywę sobie z tego. Zamknę. Albo dobra, otworzę, bo przecież myślę, że tutaj może dużo wejść. Ile minut zdecha? Kurde, nie spodziewałem się, że tyle w ogóle na korze zboża. A to jeszcze spory kawał jeszcze został. To będzie co w zimę sprzedawać. Co widzowie? To ja nie wiem, czy ja jakieś naczepy z wózkiem kupię. Bo ja nie wiem. Nie wiem. W sumie ja tak dużo nie inwestuję w przyczepy oczywiście. A jak zwykle to ja muszę grać nie nie, bo sobie gram tutaj. Generalnie to teraz sobie to teraz trzeba. Napiszcie mi w komentarzach pod jakiś shortsem, czy byście chcieli coś innego. Jak ja grałem, to czy... To by się skończyło. Bo sobie to mogła sobie zrobić jeszcze przed końcówką dziewiętnastki. Ale nie od razu po fakcie. Kurde, już prawie cała przyczepa.
Dobra, ja też. Ja połowę żniw pewnie sobie dokończę sobie poza odcinkiem. I nie spodziewałem się, że z dwóch kombajnów będzie do sobie jedna przyczepa. O, z tych dowodów. No w sumie case nie był załadowany do pełna. To też mogę zaznaczyć to. Dobra, ja mam pomysł. Puszczę tutaj pracownika, żeby tutaj przeciął się przez środek jakoś. Dobra, tutaj zatrudniam. Niech on kosi. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodoba, jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, dzięki za oglądanie. Niech on się tutaj przed. Ale to sobie te pracownik ma trochę więcej, to chociaż ten sobie tutaj trochę tutaj pokosi. Nagram wam jeszcze, jak tutaj w realu to by wyglądało. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodoba, że jak tak, to dajcie łapkę w górę, dzięki za oglądanie i życzę wam miłych ferii. Nara.